Dlaczego nagrywam ten film? Żebyś wiedział, na co możesz trafić, jak przyjedziesz do Amazon. Zobaczcie, pudełeczko zostało otwarte podczas podróży. Ja w tym momencie oficjalnie je zamykam, nie sprawdzam, co jest w środku. Zobaczymy, czy klient wystawi mi pozytywną opinię za dostarczenie tej paczki. Tak jak mówiłem, jeden worek z tych wszystkich worków już został opróżniony. Czekamy na resztę, naprawdę tu jest multum paczek. Dobra, do klientów was nie zabieram, bo oczywiście jest zasada o zachowaniu prywatności informacji o klientach. I szukamy paczki, jednej z wielu, nie? Dobra, to jest adres pod szesnastym numerem mieszkania. Ta paczka powinna być gdzieś tutaj. Prawdopodobnie może być tak, że ta paczka, mimo tego, że jest zaznaczona w systemie jako paczuszka, jest pakowana do folii, do folderu lub do koperty. Naprawdę nie jest łatwo. Dobra, ja już wróciłem od pierwszego klienta. Zobaczcie, jaki to jest syf w ogóle. Tak, tu są te paczuszki. Tu są te foldery. Tam na szybie są moje koperty. A na bocznym siedzeniu są folie. Gdzie nie zawsze folia jest folią, nie zawsze folder jest folderem, a nie zawsze koperta jest kopertą i też paczka nie zawsze jest paczką. Mamy naprawdę ograniczony czas, a amazoński system oceniam na... Wiecie, jaki jest największy problem? Rozmowa kwalifikacyjna do agencji logistycznej, która pracuje dla Amazon, była w języku angielskim. Klienci nie chcą ze mną rozmawiać w języku angielskim. Okazuje się, że za każdym razem dostaję negatywne opinie, dlatego że jestem, byłem nieprzygotowany ze słówek niemieckich. Jest to troszeczkę paranoiczne, jest to troszeczkę wkur... Nieważne. Ale robimy dalej, nie? Kasa się liczy. Kasa też nie jest taka, jak zapowiadano. Do tego jeszcze wrócimy. Za jakie błędy jesteś karany w Amazon? Za dostarczenie paczek na bazę. Jeżeli nie przekażesz paczki sąsiadowi, masz już mały minus. Możesz dostać minus za spóźnienie się. Masz jakiś okres czasu na rozwiezienie paczek. Dodatkowym minusem są komentarze klientów. Co się dzieje, jeżeli masz za dużo negatywnych komentarzy? Agencja pracy każe zostać ci w domu do zresetowania twojego limitu, progu, którego nie możesz przekroczyć, bo normalnie wyleciałbyś z Amazon. Dlatego ja w tym momencie muszę przekazać te paczki sąsiadowi, ponieważ mojego klienta w tym momencie nie ma w domu.
Takie życie. Naprawdę, są koledzy na domku, którzy siedzą po całe tygodnie, ponieważ boją się, że wylecą z roboty. Amazon w tym momencie na kurierce nie zatrudnia prawie żadnego Niemca. Pracują Macedończycy, Rumuni i Polacy.